I znowu jo dziewuski, buzioki, całusy, serducha wszystko. Zagodojca. Może chociaż się pokręcę wymyków, kurde, nie? Jeszcze zimą mógł godzinami tu robić. Nie mówię o lecie, a nie mówię o latach poprzednich. Teraz wstyd jak nie wiem. A trenuję w dzień dzień. Bez talencie widać. Kurde, tak samo mi idzie jak i pod Lewoniwach. Musicie zagodać chyba, bo się jedno albo drugie nie zmieni. Buzioki całusy.
Ej, on się, ej, chyba, chyba, ej, ej, chyba może masz oddać na złote.
Wow, zmęczyłem się. Kurde, szkoda go. Wstyd jak nie wiem. Wstyd na cały świat. Co rok wolny. Beznadziejnie. Do siły tego talentu nie ma. Na pewno.